Jesteśmy już, tak?
Dzień dobry, dzień dobry, witam. Tak, tak, jesteśmy już na żywo, także witam Was bardzo serdecznie. Darek Warski i
Marcin Bochenek, witam.
Marcin Bochenek.
Jeszcze sobie daj...
Tak jest.
Tak, dajmy sobie jeszcze minutkę może, żeby poudostępniać na, na innych naszych portalach tego live'a.
Dobra, także działamy. Bardzo nam miło Was widzieć tutaj w niedzielę o porze osiemnastej. Dzisiaj dla nas ważny dzień, bo dowiecie się, kiedy będzie data MINTU, czyli to wydarzenie, na które wszyscy czekają, gdzie będzie można kupić pięćdziesiąt procent taniej niż w public sale'u, czyli za zero przecinek dwa E T H nasz N F T.
Tak,
Dodatkowo każda osoba, która kupi sobie na presale'u, będzie miała korzyści, o tym będziemy mówić na samym końcu filmu też i naszej tutaj audycji na żywo. Jak tam, Marcin?
Tak, ja się bardzo cieszę, że wreszcie, wreszcie możemy to, to ogłosić, tą datę, datę tego mintu.
Wszystko dobrze?
Pracowaliśmy nad tym projektem dość długo i bardzo intensywnie i cały czas bardzo dużo wiadomości prywatnych otrzymywaliśmy od Was zarówno na Facebooku, na Instagramie, na Twitterze, kiedy wreszcie mint. No i cały czas odwlekaliśmy to po pierwsze z powodu smart kontraktu, z powodu audytu smart kontraktu, o którym Wam zaraz opowiemy, i z innych powodów, gdzie musieliśmy zadbać o wszystko, żeby wszystko było dopięte na ostatni guzik, no i wreszcie jest ten dzień, kiedy wszystko jest spięte i tak naprawdę możemy wystartować. Także bardzo się cieszę, że, że dzisiaj wreszcie możemy to ogłosić.
Tak, witaj Mikołaj. Ja tylko zachęcam Was do komentowania, do zadawania pytań jeszcze, jeżeli chcecie coś dopytać, jeżeli chodzi o sam projekt, na naszych social mediach, na transmisji, na YouTubie, na LinkedInie, na Facebooku. Także możecie w komentarzach pisać pytania, będziemy starali się na nie odpowiedzieć. Natomiast dzisiaj to, co najważniejsze przed nami, to zaraz Wam opowiemy, na jakim etapie jest w tej chwili projekt, co się z nim dzieje. Potem powiemy o plany przez ten najbliższy czas na realizację naszej roadmapy. No i na końcu naszego live'a powiem Wam, kiedy jest ta najważniejsza data, czyli data, kiedy będziemy mogli mintować nasze N F T.
Dokładnie. Dobrze, to zaczynajmy może w takim razie. Darek, opowiedz może dwa słowa na temat właśnie tego audytu smart kontraktu, o którym, o którym wcześniej wspomniałem.
Tak, jeżeli chodzi o smart contract, słuchajcie, to my jesteśmy już po jakby drugim rozdaniu, czyli audyt i potem był reaudyt, dlatego że po pierwszym audycie okazało się, że są obszary, które należy poprawić. One nawet nie były bardzo jakby kluczowe, jeżeli chodzi o sam zapis biznesu, czy tego, co się ma dziać w smart kontrakcie, natomiast były pewne luki, które powodowały, że mogłoby narazić to jakby projekt na to, że pieniądze mogłyby zostać w czasoprzestrzeni wstrzymane. Dopracowaliśmy to, zostało to poprawione, potem był reaudyt tego smart kontraktu i w tej chwili jesteśmy gotowi na to, żeby można było na tym smart kontrakcie działać. Także w przyszłym tygodniu mamy spotkanie z naszymi deweloperami, aby dograć szczegóły smart kontraktu. Wszystko będzie zapisane tak, jak powinno być. No i już niedługo będziecie mogli mintować nasze N F T. Także jeżeli chodzi o smart contract, jesteśmy spokojni o to, że wszystko jest dobrze, także to też myślę, że ważna informacja dla Was. Możecie spać spokojnie, że jeżeli zainwestujecie pieniądze w nasze N F T, w smart contract, to na pewno cała myśl biznesowa będzie na nim zapisana i na pewno pieniądze trafią tam, gdzie mają trafić, a z drugiej strony do Waszego portfela trafi pełnowartościowe N F T.
Druga rzecz, na jakim etapie jesteśmy ze społecznościówką, to to tutaj zaraz Marcin Wam opowie, dlatego że mamy podział między sobą, żeby można było Wam mówić o tym, co się dzieje. Także Marcin, powiedz, co się do tej pory wydarzyło na naszych profilach społecznościowych, co planujemy robić, jak to wygląda.
Ale troszkę się przerywa, Darek, ale okej, wiem, wiem o co chodzi. Więc tak, jeżeli chodzi o tą społeczność naszą, tak naprawdę cały czas ją budowaliśmy od, od czterech miesięcy. Udało nam się zbudować już piętnaście tysięcy osób na Twitterze, Discordzie. Mamy również grupę na Telegramie, która bardzo mocno żyje, jest tam w tym momencie, aż sobie sprawdzę, około ośmiu, ponad osiem tysięcy, prawie dziewięć tysięcy osób. Także idzie to w bardzo fajnym kierunku. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o whitelistę, nawet nasze oczekiwania trochę nas, znaczy zaskoczyło nas to, co się wydarzyło, ponieważ nie spodziewaliśmy się aż takiego zainteresowania i przede wszystkim tego, o czym, o czym tutaj, co deklarujecie w tej swojej whiteliście, prawda, czyli ilość danych N F T-ków na wallet. Tak jak ostatnio pojawiały się jakieś posty u nas, jak to wygląda statystycznie, z tego co pamiętam, około sześćdziesiąt procent osób deklaruje, że kupi więcej niż jedno N F T, a naprawdę nie brakuje osób, które chcą wykorzystać maksymalnie ten benefit w postaci trzech procent pasywnego do którym będzie wynagrodzenia, który w pierwszej kolejności zakupi dane N F T. Ale powiem Wam jeszcze jedną rzecz, że nic nie daje takiego kopa do pracy, jak te wszystkie wiadomości, które od Was otrzymujemy na, właśnie na Telegramie, na Discordzie, ja prywatnie na Facebooku czy na Instagramie, osoby, które faktycznie wierzą w ten projekt i już się nie mogą doczekać, żeby budować tą całą społeczność razem, także naprawdę bardzo to buduje.
To co ja mam... Mhm. Tak, ja nie wiem, dostałem informację, że problemy techniczne. Marcin, czy teraz wszystko dobrze jest? Mnie słychać, czy coś dalej przerywa?
Jest delikatne opóźnienie, ale, ale jest okej.
<laughs> No ja tylko powiem dla tych, co nie zrozumieli za bardzo, o, co, o czym mówił Marcin, to mówił o tym, że jeżeli dziesięć N F T ktoś kupi, to kupuje też po to, żeby mógł mieć później dochód pasywny, czyli jeżeli sprzedasz z tych dziesięciu N F T osiem albo dziewięć po to, żeby mieć jeden dostęp do społeczności, którą budujemy, to z pozostałych ośmiu, które będą sprzedawane na rynku wtórnym, czyli na OpenSea, dostaniesz trzy procent za każdą transakcję na tym N F T, także te osoby tylko, które kupią na presale'u, będą miały taką możliwość i stąd się pojawiła dużo większa ilość N F T zadeklarowanych niż osób, które są na whiteliście, także tutaj to, co Marcin powiedział, słuchajcie, najśmielsze oczekiwania nasze, jeżeli chodzi o zapisy na whitelistę, to jest jedno, ale deklarowana ilość. Pewnie sprzyja temu trochę też to, co się dzieje na rynku krypto, czyli to, że w tej chwili kryptowaluty pospadały i Ethereum jest niżej, więc dzisiaj jak sobie policzycie, że można kupić, można powiedzieć o trzydzieści do czterdziestu procent taniej niż jeszcze dwa tygodnie temu nasz projekt, to tylko z korzyścią dla Was.
Dokładnie tak, a jeżeli chodzi nawet o, o, o samego Ethera jeszcze, Przecież w tym roku jeszcze Ethereum było po cztery tysiące siedemset z tego co pamiętam, ale nie dam sobie ręki uciąć, ale na pewno było, tak, tak, cztery tysiące siedemset było w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Współpraca.
Dzisiaj mamy za dwa tysiące, więc no jest przecena dość duża i można to fajnie wykorzystać, bo możemy albo tak jak wszyscy, kiedy leje się krew na rynku, uciekać i wyprzedawać się, a osoby, które są spoza rynku i dowiedziały się o projekcie N F T, mogą teraz dołączyć z racji tego, że po prostu jest taniej. A dziwnie jest właśnie na tych rynkach kapitałowych, że jak idziemy do sklepu i widzisz, załóżmy mleko, które kosztuje, nie wiem, pięć złotych, a potem przychodzisz i patrzysz, o, dwa złote, no to kupujesz, prawda? A na rynku bardzo dużo osób robi trochę odwrotnie. Jak rośnie, to kupują, a jak spada, to sprzedają. Więc warto odwrócić to i podejść do tego w inny, w inny sposób. Tutaj, Darek, zapytałeś o współpracę. Tak, teraz w tym tygodniu ogłosimy bardzo dużo fajnych, ciekawych współprac, a nie wiem, które już ogłosiliśmy, a które, <laughs> które jeszcze nie, aczkolwiek
Na pewno mówiliśmy, na pewno mówiliśmy o Reliance, czyli o Cezarym Chybowskim i o ich platformie takiej butikowej z inwestycjami w nieruchomości komercyjne.
tak.
Tutaj ta współpraca będzie. Będziemy mieli we wtorek live'a z Cezarym, także zapraszamy Was też bardzo serdecznie. Będziecie wiedzieć, jakie oferty będą wpływać do społeczności Flat for Flip, czyli to ta korzyść, która jest z tego, będziecie posiadać nasze N F T. Okazje inwestycyjne, które pojawiają się na rynku nieruchomości komercyjnych, będą w pierwszej kolejności dedykowane dla naszej społeczności i dopiero jeżeli nie będzie tu zainteresowania, to będzie to pokazywane innym inwestorom. Także to i wiele innych rzeczy dotyczących współpracy będziemy już we wtorek na live'ie mówić z Cezarym. Do tego mamy kilka ciekawych współprac jeszcze z rynkiem nieruchomości oraz z, ze światem kryptowalut, ale będziemy dozować Wam te informacje, tak żeby nie wszystko naraz, bo za niedługo dowiecie się, kiedy jest data MINTU i będziecie już wiedzieć wszystko.
Dokładnie, dokładnie tak. A tutaj też jest właśnie teraz ostatni czas tak naprawdę, żeby móc jeszcze zobaczyć, co się u nas dzieje, rzucić okiem na naszego Discorda, zanim będzie tak naprawdę ten mint, gdzie dostęp do wszystkich ekspertów, dostęp do wszystkich nieruchomości, dostęp do, do naszej wiedzy całą, którą się tam dzielimy, będzie już tylko i wyłącznie za okazaniem N F T K, więc tak naprawdę jest teraz ostatni czas, żeby faktycznie tutaj jeszcze sobie zobaczyć, jak to wygląda przed sprzedażą. <clears throat>
Mamy pozdrowienia z Rzeszowa. Rzeszów to jest jedno z miast, które będzie posiadać apartament, na pewno nie jeden. Słynna, słynny pomnik jest w oknie jednego z apartamentów, które mamy we Flat for Flip, także pozdrawiamy Cię, Mikołaj, pozdrawiamy Rzeszów. Mamy kilkadziesiąt miejscowości, miast w Polsce, które będą na naszych Flat for Flipowych apartamentach N F T, także to też jest ciekawe, że dzisiaj, kiedy będziemy mintować nasze N F T, to dostaniemy tylko drzwi, a dopiero jak będzie review tego na OpenSea, będziemy widzieć, jaką mamy możliwość otrzymanego apartamentu i dzisiaj może to być apartament jeden z siedmiu krajów, które mamy u siebie w, w projekcie. Mogą to być lokalizacje różne w dużych miastach, w mniejszych miastach, nad morzem, nad jeziorem, w górach albo w centrum miasta, także to też unikatowość tych apartamentów będzie generować ich cenę. No to co? W takim razie może powiemy jeszcze raz, korzyści są z posiadania naszego N F T i zapisania się na whitelistę, co daje Wam to, że będziecie przed wszystkimi, którzy są i dowiedzą się o tym projekcie, bo to też jest, myślę, że bardzo ważna rzecz. Także Marcin, dwa słowa o cenie, ekstra prowizji i wartości samej sobie, jeżeli chodzi o N F T.
Jasne. Od czego bym zaczął? Przede wszystkim od w sumie tego, co jest najważ-, najważniejsze, czyli cena. Czyli zapisując się na whitelist i dokonując zakupu N F T właśnie, właśnie z tej listy, macie pięćdziesiąt procent zniżki nasza, na nasze N F T, czyli możecie zakupić je za zero przecinek dwa Ethereum zamiast zero przecinek cztery, co myślę, że jest ciekawą opcją. Um, ale to, to właśnie jeżeli chodzi o sam zakup i o cenę. Dodatkowo jako minter z whitelisty otrzymujecie prawo do trzech procent royalties od każdej sprzedaży na waszym N F T w przyszłości. Co to znaczy? Jeżeli nabędziecie powiedzmy pięć N F T z whitelisty i zdecydujecie się sprzedać cztery, a jeden sobie zostawicie po to, żeby po prostu czerpać korzyści z or-, naszej grupy, z naszej organizacji, te cztery N F T, które zostały sprzedane przez Was i będ-, od każdej kolejnej sprzedaży trzy procent będzie lądowało na Waszym portfelu, także to jest kolejna, mm, kolejna sprawa, czyli tak naprawdę royalties, którym się dzielimy z Wami. Standardowo to wygląda tak, że royalties trafia do twórców. My tutaj chcieliśmy nagrodzić osoby po prostu, które wcześniej nam zaufały, odpowiednio wcześnie pomogły rozwijać nasz projekt, dlatego tutaj chcemy się tym podzielić z Wami.
Tak, i to jest taki dochód pasywny trochę, dlatego jak patrzymy na te statystyki nasze i zapisy na whitelistę albo na Early Access, bo to też jest taka furtka, gdzie dzisiaj można się zapisać, klikając na Early Access u nas na stronie flat for flip kropka com, to tam widzimy, że gro osób, które są z świata krypto, widzą ten, tą wyjątkowość naszego projektu, że jest to trzy procent i to może być ten dodatkowy pasywny dochód, bo to jest nic więcej jak zostawiasz sobie jedno N F T po to, żeby mieć dostęp do okazji inwestycyjnych, do społeczności, do szkoleń, do wszystkiego tego, co będzie dawać projekt, a pozostałe pięć, sześć, siedem, które sprzedasz na rynku, a ktoś kupi od ciebie dlatego, żeby mieć korzyści wynikające z bycia w społeczności, będą dawać dodatkowe trzy procent. Także to jest nowość, ciekawe i widzę, że to coraz więcej ludzi zaczyna rozumieć.
Co jeszcze?
Dokładnie tak.
Wartościowe N F T, tak? Czyli o, słuchajcie, to jest to, co pewnie za chwilę Wam też opowiemy. Będziemy starać się zrobić live'a z naszym art dyrektorem i z osobą, która rysowała te apartamenty. Unikatowość polega na tym, że one są wszystkie rysowane, tak? Dobrze mówię, Marcin? Bo to Marcin jest odpowiedzialny za...
Tak, tak, są, są ręcznie rysowane, nie są gener-, nie są generowane automatycznie, co dodaje fajną, fajną wartość. A z racji tego, że każdy N F T jest tak naprawdę unikalny, prawda? I nie znajdziecie tych atrybutów, które są u nas na, w tych naszych apartamentach, e, a, wirtualnych apartamentach, nie znajdziecie tych, tych atrybutów na Google Grafika, tylko były to wizja naszego artysty, który faktycznie ręcznie malował to, a, i każdy, każdy z Was może też traktować swojego N F T, N F T K, przepraszam, jako, jako dzieło sztuki. A, takiego live'a z, z Andrzejem oraz z jego zespołem myślę zrobimy, myślę, że w tym tygodniu jeszcze, mm, oczywiście od, w tym przyszłym, w sensie od poniedziałku. A, i myślę, że wtedy będzie można zadać więcej pytań. Też zapraszamy Was wszystkich na naszego Discorda, bo tam często odbywają się, y, różne Q and A i tam można, można zadać, mm, również pytania. Chyba, Darek, już powiedzieliśmy o wszystkim, tak mi się wydaje.
Tak, powiedzieliśmy,
Została najważniejsza informacja.
powiedzieliśmy o wszystkim, także no to co? Nastał ten czas. Na pewno będzie w maju.
<laughs> Jak Urbański.
Słuchajcie, to już jest dobrze, bo już wiemy, że jest na pewno w maju. Co dalej?
Tak, y, można powiedzieć, że jest na końcu maja. Gdzieś tam w okolicach końca, prawda? <laughs>
Tak, ja powiem, że na pewno zacznie się od godziny szesnastej.
Także jest już dużo. A trójka będzie z przodu, jeżeli chodzi o dzień. Tak, <laughs> tak jak już tutaj widać, trzydziesty pierwszy maj, godzina szesnasta, będzie można, mm, zakupić nasze N F T i tak naprawdę od tego czasu już będziecie mogli się cieszyć w pełni, a będziemy się mogli cieszyć w pełni z posiadanych tych praw, które po prostu dostaniecie od nas i będziecie mogli korzystać z ekspertów, ze szkoleń i wtedy już będzie mocno ograniczony, mm, będzie mocno ograniczony nasz Discord, gdzie, gdzie nie będzie przypadkowych osób, więc to myślę, że naprawdę wtedy, wtedy już wszystko ruszy z parą. Zobaczycie tak samo, co dla Was szykowaliśmy przez ten czas, więc, więc tak to wygląda. Ja się mega jaram i cieszę, że mogliśmy w końcu to wam, wam powiedzieć, bo jeszcze większą energię złapałem do tego, żeby te dwa tygodnie jeszcze mocno przepracować, żeby jeszcze bardziej wszystko było dopięte na ostatni guzik.
Ja Wam tylko powiem, że społeczność nasza jest międzynarodowa i wydawałoby się, że projekt w Polsce się nie wybroni, ale mamy naprawdę ludzi z całego świata, którzy dowiedzieli się o tym projekcie, którzy chcą z nami współpracować, którzy Będą nagrywać filmy nawet, żeby pomagać nam w zasięgach, co jest nieprawdopodobne, słuchajcie, że się zgłaszają osoby z różnych, z różnych stron świata i mówią, chcę wejść w projekt, jak mogę Wam pomóc, nagram film o tym, będę o tym opowiadał, bo dajecie dużą wartość w dobie tych wszystkich profilówek, różnych takich innych projektów N F T. Wasz projekt daje wartość rzeczywiście, bo można korzystać z społeczności, która będzie w tym projekcie, będzie można uczyć się, rozwijać, także dużo, dużo fajnej wartości, także dzięki wielkie i słuchajcie, trzydziestego pierwszego maja, godzina szesnasta i tutaj kto pierwszy, ten lepszy, także jak zaczniemy od szesnastej mintować, to trzeba być czujnym, dlatego że na whiteliście mamy dużo więcej osób zapisanych niż mamy N F T, ponieważ nie liczy się ilość tych osób, tylko też zadeklarowana ilość sztuk, które chcą kupić. Więc tu miejcie z tyłu głowy, że kto pierwszy, ten lepszy i jest jeszcze czas, żeby do końca maja zapisywać się na Early Access, na whitelistę. Szukajcie informacji, co trzeba zrobić, żeby się zapisać.
Dokładnie. Chyba mamy, mamy wszystko. Yy, polecam Wam również śledzić naszego Discorda. Jeżeli dla kogoś Discord jest ciężkim narzędziem, dla mnie też był ciężkim, musiałem się go nauczyć. Yy, jest też Telegram. Śledźcie nasze profile, śledźcie naszego Twittera. Dlaczego? Śledźcie go z tego powodu, bo będą się pojawiały tam wszystkie informacje na temat mintu, gdzie ten mint się będzie odbywał, na jakiej stronie internetowej. Też trzeba mm, wiedzieć o czymś takim, że bardzo blisko mintu pojawia się dużo, dużo skamerów, którzy chcą po prostu mm, popełnić takie coś, że wkleić link, do którego wy, wy traficie i na przykład y, ze złego linku będziecie mogli wymintować nasze N F T i będziecie mogli wtedy stracić swoje pieniądze, więc polecam wam, was, wam śledzić naszego Twittera, bo tylko i wyłącznie na naszych socialach, czyli na naszym Twitterze, Telegramie, Facebooku pewnie też i Discordzie będzie podana, podane miejsce, gdzie będzie można mintować. Podamy to tuż tam przed, tuż przed opublikowaniem, przepraszam, tuż przed mintem, po to też, żeby ograniczyć maksymalnie wszelkie ryzyko.
trzydziestego pierwszego maja, godzina szesnasta, mintujemy, słuchajcie, Flat for Flip, czekamy na Was.
Jedzie.
Jedziemy. Dzięki wielkie, do zobaczenia na kolejnych live'ach. Dzięki, Marcin.
Dzięki.